Się przywitać.
Elo, elo, z tej strony PrzemoGramY. Tak, to ja wróciłem na YouTube'a. Pewnie nikt o mnie nie pamięta, ale okej.
A jestem Agora.
Każdy cię zna, weź się odczep.
<laughs>
No to, a więc gram, to jest mój pierwszy odcinek na YouTubie, jak gram na komputerze. Oczywiście musiałem zacząć od Minecrafta, bo lepszej gry na komputerze nie ma. Agora już sobie zaczął kopać.
Tak.
Już powiem tak, że zacząłem nagrywać trochę wcześniej, ale z powodu, że miałem trochę złe ustawienia w mojej nagrywarce darmowej, o której wam nie powiem, jaka to jest, bo nie chcę się zawstydzić, że mam taką słabą. <laughs> No po prostu coś się zepsuło. Moje niedopatrzenie. Teraz już nagrywamy. Agora zaczął tak trochę wcześniej tam nagrywać już.
Jak wcześniej, ja zaczynałem później, tylko to się coś spieprzyło.
Cio. No i dostałem już parę rzeczy, sobie uzbieraliśmy. Gramy na wersji 1.7.10. Nie patrz tego na mnie.
Aha, dobra, to teraz mikrofon się włączył, lol. Nie zauważyłem tego, żeby mikrofon był <laughs> włączony.
U ciebie czy u mnie?
Tak, u mnie. U mnie mikrofon nie działał, lol.
Aha, bardzo fajnie. Cieszymy się z tego powodu. Ale gramy na 1.7.10 z modami, o których wie tylko Agora.
Tak.
Nie powiedział mi, znaczy powiedział, ale ja nie zrozumiałem. Słyszę szkieleta i bardzo mnie on denerwuje.
Ej, Przemek, no to tutaj robimy bazę.
No, przynajmniej taką chwilową.
Aha, to nieźle.
Co?
To już może być tutaj baza, skoro mówisz.
No tak.
To git.
Przynajmniej chwilowa.
To git. A czemu chwilowa nie może być na stałe? Tutaj?
No nie wiem, możemy przecież eksplorować świat i potem potem możemy znaleźć lepsze miejsce po prostu.
Niczym Awalkis będziemy robić kolej wokół świata.
No. Dobra, jak się otwierało mapę w ogóle?
X-em.
Zoom to był Z, prawda?
Tak.
Dobra, całkiem, całkiem. O, jest świnia, mogę ją zabić, dziękuję.
Tak. Ej, Przemek, a teraz takie pytanie, czy ja nagrywam głos, czy jednak nie nagrywam tego głosu? Czy mikrofon ten nieprzekreślony znaczy, że jest głos, czy że nie ma głosu?
Jak jest przekreślone, to przecież nie nagrywa, prosto.
No właśnie, tylko że teraz to może znaczyć, że jak kliknę, to będzie nagrywał.
Dobra. Masz, nie wiem, drewno?
Mam trochę drewna.
Znaczy, chodziło mi o pochodnie. Kurde, co ja zrobiłem?
No to
Gdzie dałeś pochodnie? Słyszysz to? Co? Ale to takie jakby tory, coś takiego, co słyszałeś? No to fajnie. Muzyka i dźwięk, ogólna muzyka, pogoda.
To fajnie, że każdy nagrywa i nie wie, jak nagrywać.
Co?
To fajnie, że każdy nagrywa i nie wie, jak nagrywać.
Przecież ja wiem.
Ja też nie wiem. No zostaw mnie węgiel, jak ja?
Ale ja też potrzebowałem dwa węgle. Weź się uspokój, dziady.
Nie. Mój węgiel! Moje czarne kloce.
To teraz się nazywasz węgloman.
<laughs> Nie, bo LJ. O, a to jest ta nowa ruda z modyfikacji.
Pokaż. Muszę ją nagrać na odcinek, prawda?
To masz na środku.
Co? A jak ty ją tutaj dałeś?
Wykopałem ją i postawiłem. Bo trzeba przetopić, żeby...
Aha, dobra, pomyślałem, że to jest jak diamenty. Dobra. Wiesz... Kurde. Coś się zniszczyło, bo słyszałem.
Tak, mój kilof się zepsuł.
Zrobię skrzyneczkę. Dobra. Nie wiem, możecie teraz właśnie w tym momencie zgadnąć, na jakich modach gramy.
To już mówiłem.
Ale na twoim odcinku, nie u mnie.
No kto zaś dzwoni?
Kto?
A nie, moja siostra, nie chcę mojej siostry. O, widzę, już wiem, co cię tak wkurzało z tymi szkieletami, bo to jest jaskinia bardzo blisko.
No przecież ja to wiem. O, zrobiłeś piecyk, dobra.
Schodzimy na dół?
Czekaj, bo muszę sobie jeszcze...
Nie martw się, jeszcze muszę tutaj zrobić schody, co nie, żeby tam zejść. I tam widzę, że są nowe rudy, już od razu, na start.
Dobra, skrzynka jest głośna, jak na razie nie wiem, jak ją ściszyć.
O, pan Czyhacz, ja tam nie chcę iść.
Jaki czyhacz? Gdzie ty masz czyhacz?
Creeper!
Ej, no i tego Optifine'a, czy co ty mi instalowałeś i co, nie świeci mi.
A mi świeci. No nie wiem, co ty masz za ten, ale mi świeci.
Tak właśnie, Agora... Kurde, to ile tu jest tych creeperów i w ogóle wszystkiego?
No co za...
O, tutaj te wybuchy coś robią.
Halo?
Mała przerwa w nagrywaniu u Agory. No wybuchnij, bo szkieleta miałeś przy okazji zabić.
Boże. Ała, dzięki.
Serio?
Tak, wybuchłeś mnie trochę. Dobra, ja mam chwilkę wybuchu.
Wiesz co, chyba zaraz zginę. O, nie zginąłem. Dobra, Agora ma przerwę w nagrywaniu.
To jest jakaś nowa ruda. Mogę wam teraz powiedzieć, bo mam nadzieję, że już napisaliście komentarz, jak nie, to sobie napiszcie. Może zgadniecie i teraz wam mówię, jaka jest odpowiedź. O, tam jest dziura taka fajna. O, fu, nie ma do drugiej ręki. Co to za wersja Minecrafta? Jak może sobie zainstaluję potem tego Optifine'a.
Zostałem baranem.
I będę ten. I będę mógł sobie chodzić i będzie mi świeciło, nie będę musiał tego stawiać. Bo Optifine po prostu mi trochę tak jakoś nie zadziałał tak, jak do końca chcieliśmy. Tutaj jest jakaś dziura. To będzie fajne, fajne. Kurde. Tutaj mamy takie fajne wyjście.
O, fajne wyjście. A ja powracam. Moja siostra miała...
Agora powrócił. I drzwi nie zamknąłeś.
O cholera. No i co tam?
Dobrze.
Znalazłeś coś fajnego?
No oprócz tego wyjścia to nic.
Aha, lol. <laughs> To fajną jaskinię znalazłem.
Przydałoby się łóżko, bo mnie to też denerwuje.
Deszcz?
No. Bauxite ore. Copper ore. Ale bez kodów miało być. Agora.
Ale co, ja tylko też wyłączam, bo cię wkurza. Jak mam łóżek, możemy włączać pogodę. <laughs> Aha, tu jest wejście. Dick Strike Down.
Spotkanie kumpli. Każdy na swoim laptopie, no.
Nagrywamy.
Co nagrywacie?
Na YouTube.
Tonia. Co, wyprałeś ten dywan, Kuba?
Tak, wyprany jest dywan.
Tośka! No patrz.
Ej, czemu ty się...
Jak ja mam iść, no?
Weź się posuń.
Dobra.
Agora.
Gadzino paskudna, idź.
Dobra, ja za chwilę przyjdę.
A co? Co? O, kolejna ruda. O, kolejna jaskinia. Ja mam farta do jaskiń.
Jaskinia, ta?
Tak. No i to jest prawdziwy Minecraft.
A ja se po prostu kopię w dół.
Nie ma tak tyle, nie ma tak dużo rud, tylko tutaj trzeba się naszukać jednej rudy.
No. Cały czas jest tylko ta jedna, albo tam dwie może są. I żelazo w ogóle znalazłem.
Ja tak samo mam 6 żelaza.
O, ja dwa. <laughs>
I mam ten Bauxite ore.
Tamto to ja też tam miałem. Dałem do skrzynki jak na razie. Wszystkie.
A ja węgiel kopię, węgielman jestem.
Kurde. Węgielman kopie węgiel.
I mi się Minecraft zaciął. O. Czkaramba.
Karamba. Dobra, jest git. Mam dużo, mam 17 węgla. O, jeszcze więcej węgla.
Ja zawsze mam węgiel, a teraz jakoś nie mam.
No bo ja wszystko ci wydobyłem, zanim ty to zdążyłeś wydobyć.
A ja teraz się kopię w dół. Takim prostym tym.
A potem jak wyjdziesz?
Ale schodkami po prostu ten.
A, dobra, schodkami, to git.
Przecież się tepnąłeś do mnie, widziałeś, jak kopałem.
No tak.
Głupi żwir. Jeszcze głupszy żwir.
To. A ja tak w ogóle na mapie widać ten, gdzie są jaskinie. Taki cheat.
Jasne.
No serio, widzę je ten, jaskinie, które są akurat na moim poziomie.
Aha.
Dlatego nie wpadniesz do lawy tak nagle, co nie, jak ją znajdziesz. Ale łatwiej znaleźć kopalnię.
No, to nieźle, nieźle.
Oraz masz koordynaty jak co na tym.
No tak, tak.
O, jeszcze jakaś kolejna ruda, taki podrobiony węgiel.
Czekaj. Pff, podrobiony węgiel.
No zobacz, jak to wygląda. Przemek. No podrobiony węgiel.
Czemu ty dałeś do przetopienia drewniany kilof?
No bo ja już przez przypadek go skraftowałem i ten.
Tutaj mamy, jak się coś buduje, te książeczki Engineer Manual i przewodnik Minecraft.
Nie wiem, Minecraftowy przewodnik to trzeba tę książkę zwykłą i jej tory.
Ja sobie zrobię parę pochodni.
Też muszę zrobić parę pochodni. Parę buch pochodnia.
Chcesz trochę? Mam 24.
Dałem dużo więcej żelaza.
A to jest ropa naftowa. To co tam ten...
No tak.
Ja sobie kilof zrobię.
Ja sobie zrobię pochodynków dużo.
Masz tam drewno?
No tak, już zrobiłem dużo patyków, a co?
A nie, to... To zrób mi przy okazji kilofa.
Dobra, już robię.
Muszę zobaczyć, jak ściszyć.
Przemek, masz. I na zapas.
Dzięki. Ale muszę sobie... Te skrzynki chcę.
O cholera, głodny jestem.
Czyli to nie to.
Upolować coś, bo zaraz zdechnę z głodu.
A ile masz jedzenia?
3, 2,5 sobie.
Jak 2,5?
No 2,5 jedzonka mam.
Kurde, gonią mnie.
O, pan szkieletor.
To ja się teraz nie bawię w te zabawy.
No tam są dwa pany szkieletory.
No i tam jeszcze...
O, jak się rzuciło. <laughs>
Nie, zagrożenia. Antywirusy jakieś. O nie, ej, wyłączyłem sobie ten panel. Jak się ten, kurde... O, dobra. O nie. Głupota.
Przepraszam.
Nikt nie widzi.
Przez przypadek ciebie dotknąłem.
Ale to nie, a to nie szkielet mnie zabił?
No co zrobił? A ja bo szkieleta chciałem uderzyć, a ciebie uderzyłem przez przypadek, jak miałeś pół serduszka.
Ciekawe.
Na nagraniu zobaczysz, o co mi chodzi. No nie bij mnie, kuźwa.
Przecież nic nie robię.
Ale idę do szkieleta.
Kurde, dźwięk, bloki, nie, szowa grająca muzyka, wrogie stworzenia.
Zombie. O, a tam jest pan Enderman.
Mamy łatwy poziom trudności. Jak prawdziwi profesjonalni gracze.
To jest medium.
Co?
To jest medium.
Medium?
Medium.
Mi pokazuje łatwy.
A medium. Bo ty możesz mieć jaki chcesz poziom, co nie? Ustawione, ale na serwerze ustawione jako medium, co nie?
Aha, no dobra.
Aż kurna, wokół drzew, za drzewem się schowałem i dwa szkielety wzięły tak mnie zaskoczenia, co nie? Jeden szkielet z jednej strony, drugi szkielet z drugiej strony, kurna.
A ja se zrobię siekierę motyka.
Aha, będziesz uprawiał ten, jedzonko.
Nie, siekierę po prostu chciałem, a motyka tak mi się jakoś zrymowało.
O, jajko. O nie, tam są trzy szkielety, nie idę tam.
No kurna, gdzie są jakieś zwykłe stworzonka?
Nie wiem, ale słyszę jakiegoś Endermana.
Pozytywne. No bo jest tam niedaleko Enderman.
Zabrał nam dirta.
No nie! <laughs>
Złodziej.
Bartek zniszczył Derta. Ale my mamy problem, bardzo dosyć poważny, Przemek.
Czemu?
Bo nie ma nigdzie żadnego zwierzęta pozytywnego. Poza tym tylko jedną.
No to mówiłem, że to może być tylko chwilowa baza, co nie?
Ja bym już szukał innej, ponieważ tu nie ma nic takiego, wiesz, typowo, żeby coś zjeść. Chyba że robimy sobie farmę, na której będziemy hodować jedzenie, bo tutaj innej opcji nie ma.
No prędzej czy później i tak będziemy sobie robić, co nie? Jak będziemy mieli tam jakąś swoją bazę. Ale to lepiej zacząć ją robić w jakimś fajnym miejscu i gdzie już jest trochę tego jedzenia.
A, o, świnka! Szukamy wioski. <laughs>
Bo na mapie się pokaże wioska, jak będzie, co nie?
Tak, będzie widać wioskę.
To może chodź, weźmiemy te wszystkie rzeczy do tego i idziemy.
Nie, bo to fajnie jest.
Tu jest fajnie?
No kurna, nie wiem, gdzie jesteś. Zgubiłem się.
Oj, sorry.
Gdzie jest domek?
Tutaj.
Łe.
Albo gdzieś był tutaj.
Nie mów, że zgubiłeś wszystkie ity.
Nie.
Okej, znalazłem.
No to ja znalazłem.
A dobra, skrzynia była otwarta cały czas.
To co, bierzemy te rzeczy?
A jak chcesz?
No ja bym gdzieś poszedł. Tylko... No dobra, no. No to co?
Ej, ładnie wyglądam?
Bardzo. To co, idziemy?
<laughs>
To ja już biorę parę rzeczy. Co te drzwi nie zostawię?
A pochodnie?
Mam 64 przy sobie.
Aha, a masz mięsko? Daj mięsko, bo głodny jestem. Jestem gruby, muszę coś jeść.
Czekaj, patrzymy na mapę. Idź, idź za mną, padawanie.
Chodź tu. Chodź tu, kolego.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Enderman, oddawaj dirta! Ej, on nie bije. Ej, Enderman się na mnie uwziął. I mam 3 serduszka.
Bo Ender, po co na niego się patrzyłeś?
Wziąłem już tego, ten...
LOL!
Ła, czekaj! Kurna, pół serduszka!
Mi zostało jedno.
<laughs>
Ej, patrz, co nam odkrył pod naszym domkiem.
No. O, nową drudę.
<laughs> Ale się wystraszyłem, tak spada i wybucha.
No. Puf.
Trochę dużo nam tego odkrył.
Tylko nie wiem, do czego to jest. Ale to wiem, że to jest z tego, z Minecrafta akurat.
No tak, bo...
Jezu, Przemek!
Ej, żelazo tu jest jeszcze pod tym.
Ej, Przemek, mam problem.
Jaki?
Ten, książka Minecrafta, zgadnij, ile ma stron.
Ile?
153.
A ja znalazłem jeszcze tutaj żelazo i jestem bardzo z tego szczęśliwy.
Okej. To chodź, idźmy. Idźmy w podróż życia.
Z tobą? No co ty?
Okej, to nara.
Nie no, chodź. Gdzie ty jesteś? Padawanie, podążaj za mną.
Where are you now?
Here.
Where?
Wszedłem na górę naszego domku. O, widzisz mnie.
Siema. Lubię. <laughs>
Jak możesz mnie tak obrażać?
Mogę cię obrazić, ponieważ jesteś moim kolegiem.
Kto tak powiedział?
Ty.
Nie, prawda, żyłeś w kłamstwie przez całe życie.
O chuj. <laughs> A ja, ty masz kanał Family and Friendly, czy nie?
Co?
A ty masz kanał ten? Kanał Family and Friendly?
Nie wiem. Mogę sobie tak zrobić.
Nie rób tak, bo to chodzi o to, że nie przeklinasz.
O, ja nie przeklinam.
Ach, chuj, to już będziesz przeklinał.
Nie.
Dzięki mnie nie będziesz miał Family and Friendly. <laughs>
X. Czy idziemy w miarę dobrym kierunku?
Tak.
Chodź bardziej tam, patrz, na tą górę.
Uuu, tutaj, ej, Przemek!
Bo tam kanion.
<laughs> Kanion.
I jest jedzenie, i jest lawa!
Tak. A ja mam laga.
Ja też mam laga. Nie cofaj mnie, nie w tym momencie, bo spadnę do lawy.
A.
Minecrafta brak odpowiedzi mam. O. Dobra, czy spadnę do wody? Aaaa! Spadłem.
Ej, a tutaj jeszcze jest węgiel, dużo węgla. A to jest podróba węgla.
No wiem, to jest ropa naftowa.
A teraz jak my stąd wyjdziemy?
Damy dirta do góry.
Okej, to nara.
Czyli mnie zostawiasz?
O, mam problem.
Patrz, ej, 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 Przemek, tutaj.
Co, masz za mało dirta?
Tak, mam za mało dirta.
Ej, tam jest żelazo, weź się
No właśnie, daj, tutaj też jest żelazo za tym, za wodą.
Co?
Za wodą jest żelazo.
Tu za wodą?
Tak, za wodą jest żelazo.
A, tu.
No.
Dzięki. Dobra, ty se to wykop, ja idę gdzieś indziej.
Ale ja nie mam żadnego tego. Kilofa, bo wszystkie zapieprzyłeś, no.
Kilofa? To chcesz jednego?
No, kurwa, zawsze.
Masz.
Wiesz, dlaczego ja tak zrobiłem?
Jak?
No tak, że tutaj widzisz, że zrobiłem taką, jakby powiedzieć, wodę.
Cichacza mam. Co, chcesz do mnie pójść, ale nie umiesz pływać? He?
Czy hacza? Nie cichacza.
Ej, zombie spycha creepera. <laughs>
Ej, daj mi kilo. Au! Pieprzaj pan. Pieprzaj pan.
Weź się tak nie ruszaj, bo wtedy ciebie trafią.
No. Wpadłem go do lawy.
Nie spadłeś.
Wpadłem go tam do lawy.
Aha, ja usłyszałem, że ty spadłeś.
Daj mi ten kilo. A tamten gówniak mnie ciągle bije.
Oła.
Aha, tutaj jeszcze kilo mam.
Oła. A, tak go zrzuciłeś do lawy, że on nadal tu stoi.
A to nie ten. Tam były dwa.
Ale, no, jest obydwa. Tutaj przy wodzie jeszcze jeden stoi.
Pieprzaj pan.
Po drugiej stronie zobacz, jeszcze jeden stoi.
No i teraz patrz. Nara!
A teraz zobacz, kto tutaj stoi.
O, patrz. <laughs> Chcę się pozbyć problemu. Ej,
Co?
idziemy tam na dół.
Na dół jak na razie nie.
Czemu?
A, tak jakoś.
Au.
I co tam jest?
Lapis lazuli i ten, i żelazo.
Lapis! Ej, lapis można kamiennym, czy nie?
Może, nie, żelazny nie.
Kurde.
A ty masz żelazo raczej. Obrałeś.
No, mam. O, nawet mam kreatywa, znaczy crafting table.
Tego się nie da tym.
Czym?
Copper ore. A to jest... Nie, to nie jest. Nie da się kamiennym tego. Tutaj.
Ej, chcesz żelazny kilof?
C! Bo tu jest taka ora, której nie mogę wydobyć innym niż żelaznym.
Lapis. Come to papa.
A ja mam ten lead ore. A teraz to tym. To pewnie chyba lapis.
Czekaj, bo... <gasps> Oddawaj moje lapisy. O.
I patrz, co znalazłem.
Co?
Było pod wodą.
Ciekawe.
Po prawej jest jeszcze jakaś dziura, bo słyszę szkielety i tak dalej.
Ej, to co robimy? Idziemy szukać jakiegoś lepszego miejsca, gdzie by się osiedlić, czy ja sobie latam?
No jakiegoś miejsca by się osiedlić, gdzie będę nadal szukał. Ej, w ogóle wiesz, ile nagrywamy w tej chwili?
No tak, już 3,5 godziny.
Śmieszne, a ile tak naprawdę?
32 minuty.
Tak?
Tak. Ej, czemu jak jestem w wodzie, to nie pokazuje to, co jest w jaskini, jak jestem poza wodą, to mi pokazuje to, co jest w jaskini.
To ja to chyba... Ej, ktoś mnie zaatakował.
Zombie.
Serio, nie wiedziałem.
Nie, zombie.
Ej, co to jest?
Aaa, kurwa.
Widzisz to?
Co?
To.
Nie widzę tego. Co to jest? No widzę, to jest ta nowa ora jakaś.
Patrz.
A, kurwa, nie spieprzaj mnie na dół. Wodo, zła wodo, nie, nie słuchaj. Nie. PrzemoGramy, ja tu znalazłem dużo nowych rzeczy. Aha, tutaj jesteśmy w tej chwili.
Ała.
Co?
Spadłem. Jak patrzyłem...
Ura! <laughs>
Akurat patrzyłem na ciebie i nie zauważyłem, gdzie stoję.
O nie. Chodź do mnie. Właśnie przyszedłem przez jaskinię. O ty, nie mogę. A tutaj tak w ogóle się łączą te dwa, wiesz, kaniony.
No.
Lol.
Masz pochodnie?
Nie.
O, patrz, co tu jest.
Co tu jest? Ej, a ty wiesz, co jest, co mi się przypomina, jak bawię się dirtem w Minecrafcie?
Nie.
To ja kiedyś miałem świat, gdzie była bardzo mała wysepka, a że nie chciałem porzucać tego świata, to akurat tam cały czas robiłem z dirta różne budowle. I tylko z dirta, bo nawet drewna nie było, nie było jednego tego.
Dobra, wiesz co, ja sobie w tym momencie zakończę odcinek.
O, ja też zakończę to zaraz odcinek, tylko wykończę ten źródło.
Czekaj, którym ja guzikiem miałem wyłączać?
Nie wiem.
No, nieważne. Dobra, a więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Siema, siema, nelo, alopa.